Samorządowy Ring, Michał Szpak, dzień dobry. W studiu z nami dzisiaj wiceprezydent Zielonej Góry Krzysztof Kaliszuk. Kłaniam się, panie prezydencie.
Witam pana, witam państwa.
Krótkie pytanie o upały, jak pan osobiście znosi, bo wszystkim one bardzo doskwierają. Pan, pan ma jakąś receptę na upały, co robić, żeby nie, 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 nie paść ofiarą właśnie upałów?
Dużo pić wody i mało wychodzić na słońce. Pracować w biurze.
To wodę też mamy, w razie czego proszę się nie krępować i popijać.
Tak jest.
Ważne rzeczy przed nami w kwestii połączenia miasta i gminy. Kolejny taki ważny krok to konsultacje społeczne po stronie miasta od siedemnastego do trzydziestego czerwca. Jak to dokładnie będzie wyglądało na terenie miasta?
Tak, w tych dniach przez dwa tygodnie będą po pierwsze chodzili po domach ankieterzy, przekazując ankiety do wypełnienia, a po drugie będziemy mieć pięćdziesiąt punktów, gdzie będzie można te ankiety pobrać i do urn włożyć. Więc myślę, że wystarczająco jest możliwości, żeby wszyscy mieszkańcy, a uprawnionych jest około dziewięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, żeby mogli się wypowiedzieć. Ja przypomnę tylko, że dwa razy robiliśmy badania opinii publicznej w marcu zeszłego roku i w listopadzie zeszłego roku i za każdym razem ponad osiemdziesiąt procent mieszkańców miasta Zielona Góra była za połączeniem miasta i gminy Zielona Góra.
Tutaj wyjaśnijmy jedną rzecz, czy dla miasta wiążące, czy dla władz miasta wynik tych konsultacji jest wiążący w jakiś sposób, no w sensie takim, że gdyby na przykład, w co chyba nikt nie wierzy, wynik tych konsultacji byłby negatywny, ale gdyby mieszkańcy jakąś tam większością opowiedzieli się przeciwko połączeniu, to co dalej miasto musiałoby zrobić?
Nie no, ja zakładam jednak, że zgodnie z tym, co i badania opinii publicznej mówią i z tym, co wszystkie partie, siły polityczne, wszystkie kluby, Rada cała miasta, że jednak będą pozytywne i będziemy mogli zaraz na początku lipca podjąć uchwałę jako Rada Miasta Zielona Góra o woli połączenia miasta i gminy.
Prezydent Kubicki mówił wielokrotnie, że dużo zależy teraz od Warszawy, od decyzji rządu, no bo to jest jednak pierwsze tak duże połączenie.
Jutro jedziemy.
Właśnie o to chcę zapytać.
Jutro jesteśmy, dzisiaj pan prezydent jest na spotkaniu Zarządu Związku Miast Polskich, gdzie będziemy mieć pozytywną opinię. Jutro jestem ja na spotkaniu Unii Metropolii Polskich, tam również mamy obiecaną pozytywną opinię dla tego połączenia. Pan prezydent będzie w Ministerstwie Administracji i Cyfryzacji przedstawiał ten projekt, a więc dużo roboty przed nami, takiej głównie biurokratycznej, ale koniecznej, żeby tą nadzieję, aby można było pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego już połączyć nasze organizmy w jeden, móc zrealizować.
Czas biegnie, ale rozumiem, że szansa na ten pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego ciągle jest.
Jeżeli będzie jakby wola premiera i rządu, aby tego dokonać, to z punktu widzenia opinii naszych prawników, a jeszcze W piątek pan prezydent razem z profesorem Osękowskim będą u byłego szefa Naczelnego Sądu Administracyjnego profesora Hausnera też na ten temat rozmawiać. Tak, także staramy się jak najwięcej mieć pozytywnych opinii, które pozwolą rządowi dać możliwość połączenia.
No to zobaczymy, sprawdzimy premiera, czy coś więcej oprócz dobrej woli też będzie mógł pokazać. Pan też ostatnio był w Warszawie, już wcześniej zapowiadana pana wizyta właśnie w stolicy i kwestia bardzo ważnych dla Zielonej Góry spraw. Południowa obwodnica, autobusy elektryczne, centrum przesiadkowe, to wszystko są tematy przyszłości, ale wszyscy wierzymy, że niedalekiej przyszłości. To po kolei, panie prezydencie, co z autobusami elektrycznymi i centrum przesiadkowym? Taki wielki projekt komunikacyjny w Zielonej Górze. Jakie szanse są na to, że ten projekt
Mamy,
nie zostanie tylko w fazie projektowej właśnie?
mamy cztery projekty komplementarne z tak zwanym obszarem naszym miejskim funkcjonalnym, a więc tymi Z I T-ami, gdzie będziemy mieć około dwieście milionów złotych dla Zielonej Góry. To poza tymi dwiema milionami złotych dla Zielonej Góry już powiększonej oraz także jeszcze około stu milionów złotych dla okolicznych gmin, w tym przede wszystkim Sulechowa, będziemy mieć właśnie komplementarne duże projekty. I o tych dużych projektach także rozmawiałem w zeszłym tygodniu w Warszawie. Elektryczne autobusy, czyli transport publiczny miejski, jest tutaj podstawowym naszym projektem. Został oceniony bardzo dobrze. Wszystkie koszty są uznane za kwalifikowalne, a więc przede wszystkim zakup dziewięćdziesięciu autobusów, zakup trzech szynobusów, które będą obsługiwały linię Nowa Sól, Zielona Góra, Sulechów, budowa trzech przystanków przy strefie ekonomicznej w Nowej Soli, przy naszym osiedlu mazurskim oraz przy Czerwieńsku, ponieważ Czerwieńsk został przez budowę tej łącznicy odcięty od, od połączenia kolejowego, a także budowa centrum przesiadkowego w miejscu obecnego budynku M Z K i małego ronda. Powstaną dwa ronda nowe. To jedno zostanie niestety zlikwidowane, bo, bo źle jest usytuowane, a więc jedno rondo będzie w okolicy obecnego, natomiast drugie będzie pod wiaduktem i pomiędzy nimi będzie duże centrum przesiadkowe wraz z windą czy schodami ruchomymi na wiadukt, tak aby można było stamtąd też przejść lub dojechać rowerem na drugą stronę północną Zielonej Góry. Oprócz tego wiata i cały system ładowania na terenie siedziby M Z K, a także kilkanaście stacji szybkiego ładowania na pętlach. Łącznie jest to koszt prawie czterysta milionów złotych brutto. Dla Warszawy ważny jest koszt ten netto, a więc trochę ponad trzysta, z tego siedemdziesiąt procent dofinansowania, a więc ponad dwieście milionów złotych. Stara się Cała Polska o, o te środki. Jest, jest do wydania dwa miliardy euro, złożonych jest aplikacji na cztery miliardy. Oczywiście można to dzielić według ilości mieszkańców, wówczas byśmy mieli połowę środków potrzebnych, ale jest du- duża szansa na to, że nam przydzielą tych środków więcej i nie będziemy musieli ten projekt okrajać. Wczoraj na ten temat rozmawiałem z panią marszałek, też jest za tym, że żeby starać się cały ten projekt zrealizować. Będziemy wspólnie z pan prezydent, pani marszałek, będziemy wspólnie walczyć o to, żeby Zielona Góra dostała całość środków, ponieważ ona rozwiąże problem komunikacji w całym mieście i okolicy, czego pozostałe projekty pozostałych miast nie gwarantują.
To jeszcze, panie prezydencie, o tej południowej obwodnicy Zielonej Góry, bo tam też, no nie wiem, czy można powiedzieć, że dużo nowych rzeczy się dzieje, ale te nowe rzeczy się dzieją, między innymi rozmowy z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad na temat jakichś wspólnych działań.
Tak. G R N A, Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad oczywiście jest za tym. Jak wiadomo, projekty obwodnic są wpisywane na listę Generalnej Dyrekcji z wyprzedzeniem kilku, kilkunastoletnim, a więc my nie mamy szans bezpośrednio dostać środków poprzez Generalną Dyrekcję. Natomiast mamy szansę uzyskać poprzez konkurs dla miast na prawach powiatu i dzięki temu, że się połączymy, miasto z gminą, większość, bo dziesięć kilometrów z dwunastu, które łącznie będzie miała ta obwodnica, będzie przebiegać na terenie miasta, bo wokół właśnie Jędrzychowa, wokół kąpieliska, wokół zakładu zagospodarowania odpadami. A więc jest szansa na to, żebyśmy w konkursie za rok, dwa te środki otrzymali, żeby nie czekać na to, żeby móc te środki jakby ostatecznie uzyskać. Już teraz podpisujemy z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad, z naszym oddziałem umowę na to, aby za niewielkie w sumie środki można było przygotować koncepcję przebiegu tej trasy, już taką bardzo profesjonalną, oraz dokonać oceny oddziaływania na środowisko. To jest proces, który trwa prawie dwa lata. Następnie projektowanie już to właściwe to jest ponad rok, następnie realizacja też dwa lata, a więc tak liczymy, że to jest najwcześniej możliwe oddanie do użytku za pięć lat, a więc rok dziewiętnasty.
No i tak, nie, nie bardzo odległa <clears throat> perspektywa
Rząd wielkości stu pięćdziesięciu milionów złotych. Do dzisiaj nie wiemy, jaki będzie poziom wkładu własnego. Są rozbieżne zdania między piętnaście a czterdzieści procent. No, będziemy się cieszyć bardziej, jeśli to będzie piętnaście procent, ale nawet jakby to było czterdzieści procent, to będziemy musieli naprawdę spiąć się, ponieważ mamy bardzo ładny ring, jeśli chodzi o wschodnią stronę miasta, więc S trzy, północną, trasa północna teraz przebudowywana właśnie tych, też ze środków unijnych i zachodnia to mamy ten odcinek właśnie pomiędzy rondem na Gubin a wyjazdem na Świnicę Wilkanowo, a więc brakuje nam tej części południowej.
do południa. Panie prezydencie, o Park Poetów jeszcze chcę zapytać, bo dzisiaj młodzi działacze PiS stwierdzili na swojej takiej plenerowej konferencji prasowej, że zadeklarował pan, że właśnie z tak zwanych Z I T-ów, zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych byłaby szansa na sfinansowanie takiej rewitalizacji, czy też budowy nowego modelu tego parku, który jest na tyłach Uniwersytetu Zielonogórskiego. Czy jest szansa na to, żeby w najbliższych latach to miejsce poprawić?
Ko koledzy młodzi z PiS powinni zauważyć, że dzisiaj zaczynamy rozmawiać już o Wielkiej Zielonej Górze. I w tej Wielkiej Zielonej Górze trzeba trochę te priorytety pozmieniać, ponieważ jeżeli koledzy dobrze zauważą, to między innymi mamy tam wspaniały historyczny park w Zatoniu, ponad pięćdziesiąt hektarów. Zrobiliśmy właśnie koncepcję, przygotowując się i wierząc, że do tego do połączenia dojdzie. To jest kwota ponad siedem milionów złotych, jeśli chodzi o zagospodarowanie tego terenu. Kilka milionów, koło pięciu, będzie nas kosztować co najmniej zagospodarowanie Doliny Gęśnika, o czym też od dawna mówimy. Wszyscy po Dolinie Luizy, po Wagmostawie chcieliby teraz na drugą stronę przejść, a więc między Sulechowską a ulicą Batorego, wzdłuż właśnie tego potoku Gęśnik. No i zostaje nam też powiększenie obszaru rekreacyjnego od mini zoo do parkingu przy amfiteatrze, bo dzisiaj każdy, kto korzysta z ogrodu botanicznego i z mini zoo, wie, że główną piętą achillesową to jest brak miejsc postojowych, więc musimy zrobić nowe wejście właśnie od parkingu, wielkiego parkingu nieużywanego przy amfiteatrze w kierunku właśnie do mini zoo i zagospodarować ten cały te teren. I na to są też środki potrzebne, także my teraz będziemy prowadzić negocjacje z gminami, która z gmin chce wziąć więcej na termomodernizację, która chce wziąć na zabytki kultury, które chce wziąć na, na właśnie parki, tereny zielone, ile na ścieżki rowerowe. I z tego dopiero wyjdą nam priorytety. Mamy jeszcze też Park Tysiąclecia, który chcielibyśmy co prawda zrealizować ze środków na współpracę polsko-niemiecką, ale gdyby tam ich nie było, no to też jest priorytet dużo ważniejszy niż, niż Park Poetów. Tak więc Park Poetów myślimy, ale, czy, ale on jest dzisiaj na powiedzmy czwartym, piątym miejscu.
Musi czytać.
Podstawowy to jest właśnie Dolina Gęśnika, to jest Park Tysiąclecia, to jest poszerzenie obszaru rekreacyjnego od mini zoo w kierunku na amfiteatr, no i wielka inwestycja, historyczny, przepiękny park w Zatoniu.
Czas się nam kończy, panie prezydencie, a dzisiaj może nie cała, ale pół Zielonej Góry rozmawia o koszykówce. Nie wiem, czy pan jest takim wielkim kibicem koszykówki.
Oczywiście będę jak na każdym meczu u nas, kiedy jestem w Zielonej Górze.
To na kogo pan stawia? Stelmet czy Turów? I gramy dalej, czy oddajemy mistrzostwo?
No oczywiście, że chcielibyśmy, żeby Stelmet wygrał. Mam wrażenie, że po ostatnim meczu te szanse są dużo większe, ponieważ tak naprawdę już się witał z gąską Turów. Poza tym ma tą serię pięciu porażek w finałach, może szósta też nadejdzie. Drużyny mają bardzo dobrą, wszyscy o tym wiemy, ale nasi się rozkręcają i mam nadzieję, że jednak to złoto zostanie w Zielonej Górze.
Trzymamy zatem kciuki. Do zobaczenia na meczu. Dziękuję, panie prezydencie.
Do zobaczenia.
Gościem samorządowego ringu był wiceprezydent Zielonej Góry Krzysztof Kaliszuk. Wspólnie życzymy państwu dobrego wieczoru. Do zobaczenia.